Dzień dobry, witajcie kochani. O poranku zapraszam do naszej codziennej gimnastyki, do pięciu rytuałów tybetańskich. Tydzień cały już zleciał i znowu mamy ostatni dzień tygodnia, znowu piątek i przed nami weekend, czyli czas na to, żeby sobie naładować bateryjki, żeby się troszeczkę zrelaksować, żeby odpocząć i żeby skupić się na sobie, poświęcić sobie troszeczkę czasu i do tego Was zachęcam, i Was, i siebie, bo praca to nie jest wszystko, warto też czasami zatrzymać się chociaż na chwileczkę i skupić na sobie, na tym, co potrzebujemy, na naszym ciele, zwłaszcza w tym świecie, który biegnie cały czas do przodu i nie zwraca uwagi na potrzeby jednostki. Warto jest samemu o siebie zadbać i to jest bardzo ważne. I ta gimnastyka jest też elementem takiego dbania o siebie. Kilkanaście minut dziennie, które poświęcamy sobie, daje ogromne efekty. Jestem pewna, że też je odczuwacie. Ja odczuwam z całą pewnością i bardzo się cieszę, że przyszła do mnie ta gimnastyka i że mogę codziennie rano wykonywać ją razem z Wami, bo jest to dużo przyjemniejsze i jest też większa motywacja do tego, żeby zrobić to każdego dnia. Jest mi bardzo przyjemnie ćwiczyć, kiedy po drugiej stronie wiem, że meldują się osoby, które również wykonują tę gimnastykę, które wysyłają mi uśmiech i wysyłają dobrą energię. I ja również ją Wam wysyłam. Wysyłam ją do Joli i Wiesi, które już pojawiły się na czacie. Dziewczyny, witam Was gorąco i czekamy, aż pojawią się kolejne osoby, a ja tymczasem przypomnę krótką informację o tym, jak wygląda ta nasza gimnastyka. Otóż pięć ćwiczeń, które zostały opracowane w specjalny sposób, żeby poruszyć jak najwięcej partii w naszym ciele. I to jest ważne, bo codzienne czynności nie zaopiekują się wszystkimi partiami mięśniowymi ciała, dlatego warto wykonywać takie ćwiczenia, żeby dodatkowo jeszcze poruszyć te części, które na co dzień nie do końca są używane albo dużo mniej. Również zostały tak opracowane te ćwiczenia, żeby poruszyć wiry energetyczne w naszym ciele, żeby ten przepływ energii mógł być niezakłócony, żeby nasze organy były zasilone tą energią i żebyśmy mogli prawidłowo funkcjonować, bo tylko zdrowo funkcjonujące organy dają nam zdrowe ciało. Pamiętajcie o tym, warto o to również zadbać. Nasza wątroba, nasze jelita, nasz żołądek i wszystkie organy, które tak naprawdę współdziałają po to, żebyśmy mogli czuć się lepiej. I właśnie te ćwiczenia pozwalają nam się zaopiekować tym naszym ciałem, dlatego warto je wykonywać w skupieniu na sobie, żeby były wykonane na miarę swoich możliwości. Nie robimy nic wbrew naszemu ciału, jeżeli ono sygnalizuje, że coś jest zbyt intensywnie, za szybko, to warto jest tego posłuchać i sobie intensywność zmniejszyć A potem jak przyjdzie na to czas, to będzie można znowu z większą intensywnością to wykonać. Do tego Was również zachęcam, także ta uważność na siebie i ciało jest tutaj niezwykle ważna. A jeżeli zaczynacie przygodę z rytuałami, to rozpocznijcie od trzech powtórzeń każdego z nich. Co tydzień dodawajcie sobie dwa i przez kilka tygodni dojdziecie do pełnej liczby dwudziestu jeden. I to jest najlepszy sposób na to, żeby powoli ciało wprowadzić w tę gimnastykę. Zachęcam Was do tego. Pojawiła się Basia, pojawiła się Renia, to znak, że możemy już zaczynać. Przypominam jeszcze tylko o wodzie, którą popijamy w ciągu całego dnia małymi łyczkami, a teraz zwłaszcza kiedy jest już zimno, przydaje się, kiedy ta woda jest ciepła. Zachęcam Was do tego i zaczynamy już od tego, że oczyszczamy głowę ze wszystkich negatywnych myśli i wprowadzamy dzisiaj myśl: ufam mądrości mojego ciała. Właśnie to ciało, które wie doskonale, czego potrzebujemy i nam to sygnalizuje. Warto jest je poznać i warto posłuchać tego, co do nas mówi. Także teraz z uważnością na ciało wykonujemy wszystkie ćwiczenia. Ufam mądrości mojego ciała i z tą myślą rozpoczynamy od oddychania. Zapraszam. Stań wygodnie, rozstaw nogi na szerokość bioder, wyciągnij sylwetkę w górę, odblokuj kolana, przenieś ciężar ciała lekko do przodu. Połóż dłonie na brzuchu i rozpoczynamy oddychanie, wciągając powietrze nosem. Uruchom mięśnie brzucha tak, żeby wtłoczyć to powietrze głęboko, napełnić brzuch jak balonik i po chwili ustami wypuść powietrze, rozluźniając mięśnie. I tak licząc do pięciu wdech i do pięciu wydech. Powoli oddychamy, przyzwyczajając się do tego rytmu. Cały czas oddychając przechodzimy do pierwszego rytuału. Złóż dłonie na wysokości klatki piersiowej, skup wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie. Będziemy obracać się w prawo i żeby nie zakręciło się w głowie, wzrok pozostaje na tym jednym punkcie aż do momentu, kiedy ciało już maksymalnie się obróci i dopiero wtedy najpierw obraca się głowa, a za nią podąża ciało. Rozłóż szeroko ręce, przytrzymaj sylwetkę mięśniami brzucha, opuść łopatki, ramiona w dół i zaczynamy wirowanie. Oddychając z uśmiechem wykonaj tyle obrotów, ile możesz i w swoim tempie, a ja wykonuję ich dwadzieścia jeden.
Zatrzymaj się. Stań w pozycji wyjściowej, skup wzrok na czubkach palców. Oddychaj do brzucha. I jak wirowanie w głowie ustanie, to powoli przejdź na matę. Połóż się na plecach do drugiego rytuału. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała, kręgosłup przyklejony jak największą powierzchnią do maty. Palce stóp zadarte do góry tak, żeby pięty uniosły się nad podłogę. I na wdech unieś głowę, pociągnij palcami nogi w górę, starając się, żeby były proste w kolanach. A z wydechem odłóż i nogi, i głowę. Wdech i wydech. Trzy. Zamknij oczy i skup się na ciele. Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście. Ufam mądrości mojego ciała. Dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, Rozluźnij. Przewróć się na bok. Powoli podnieś i uklęknij do trzeciego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, wyciągnij sylwetkę w górę, oprzyj dłonie o pośladki, głowę opuść w dół i na wdech unieś głowę, wypchnij klatkę piersiową w przód, ściągając łopatki i odchyl głowę do tyłu. Na tyle, na ile jest to komfortowe dla Ciebie, a z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście. Ufam mądrości mojego ciała. Dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Pokręć głową, żeby rozluźnić kark w jedną stronę, w drugą. Oddychaj, poruszaj ramionami. I do trzeciego rytuału, do czwartego rytuału usiądź. Rozstaw nogi na szerokość bioder. W miarę możliwości wyprostuj kolana, wyciągnij sylwetkę w górę. Oprzyj dłonie o matę przy biodrach, kierując łokcie na zewnątrz, głowę opuść w dół. Na wdech unieś głowę, wypchnij biodra w górę, a głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Ufam mądrości mojego ciała.
Trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Usiądź swobodnie, strzepnij dłonie, żeby rozluźnić nadgarstki, weź głęboki wdech, wydech, zapleć palce i pokręć nadgarstkami w przód i w tył. I do piątego rytuału połóż się na brzuchu. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, ręce możesz oprzeć na łokciach w prostszej wersji ćwiczenia, w wersji oryginalnej oprzyj dłonie o matę przy klatce piersiowej, unieś głowę, podnieś ciało w górę i na wdech wypchnij pośladki, skieruj łokcie na zewnątrz, broda dąży do mostka, kolana są lekko ugięte i dociskaj pięty do maty. A z wydechem przejdź do pozycji z głową w górze. Wdech i wydech. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście. Ufam mądrości mojego ciała. Czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Z wydechem uklęknij, usiądź pośladkami na piętach, rozszerz kolana, wyciągnij ramiona daleko do przodu, oprzyj czoło o matę, oddychaj do brzucha i wciągaj mięśnie dna miednicy pod siebie.
Powoli się podnieś, popij wodę i do ćwiczenia dodatkowego usiądź. Zestaw ze sobą stopy, przysuń je jak najbliżej siebie, przytrzymaj dłońmi, wyprostuj plecy i pulsując delikatnie lub równomiernie dociskając, dążymy kolanami do maty. I oddychaj. Odsuń trochę stopy od siebie i rozpychając łokciami kolana, wykonaj skłon do przodu przy prostych plecach. Spróbuj go jeszcze pogłębić. I powoli się podnieś. Poruszaj nogami, żeby rozluźnić mięśnie. Popij wodę. Połóż na brzuchu do deski. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, ręce oprzyj na łokciach. Nastawiam czas na jedną minutkę. Pozostań w pozycji deski tak długo, jak długo dasz radę. I zaczynamy. Unieś ciało w górę, zawiń kość ogonową pod siebie, wyprostuj plecy. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Zaciskaj pośladki, trzymaj sylwetkę mięśniami brzucha, oddychaj i uśmiechaj się.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I rozluźnij. Połóż się wygodnie, zamknij oczy, oprzyj głowę na dłoniach i pozwól ciału się zrelaksować. Oddychaj do brzucha i rozluźniaj kolejno najpierw stopy, następnie łydki, uda, pośladki, brzuch. Rozluźnij odcinek lędźwiowy kręgosłupa, plecy, barki, ręce, kark, głowę. Rozluźnij mięśnie czoła, puść swobodnie szczękę i pozwól opaść policzkom. Podziękuj sobie za dzisiejszą gimnastykę. Uśmiechnij się do siebie. Wyślij w świat swoją dobrą energię i przyjmij tę, która do Ciebie wraca. Powoli otwórz oczy. Zacznij poruszać całym ciałem. Podnieś się. Popij wodę. I gimnastyka za nami. Dziękuję Wam bardzo za wspólne ćwiczenia. Dziękuję za łapki w górę, za komentarze. Dziękuję za to, że jesteście, że możemy wspólnie razem wymieniać się energią i poćwiczyć. Życzę Wam pięknego weekendu i do zobaczenia w poniedziałek. Pa!